Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Dzisiaj wszystkie ćwiczenia na siedząco, na leżąco. Dzisiaj jest bardzo gorąco i bardzo powoli. Siadamy najpierw w siadzie skrzyżnym, kochani. Wdech, wydech, dłonie na kolanach i lekko rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Wdech, wydech. Dłoni na głowę, ale nie dociskamy. Lekko przechylamy na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie, wyprost. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, wyprost. A teraz głowa do przodu. Pamiętamy, że barki są aktywne. I lekko poruszamy ją na boczki. Rozluźniamy sobie mięśnie karku. I takim wahadłowym ruchem podchodzimy do góry. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej i odchylamy głowę do tyłu. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. Dzisiaj żółwie tempo. Głowa na ramię, na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wyprost. Powoli głowa na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźnienie do przodu. Poruszamy, pamiętamy, głową lekko w bok, w jedną i w drugą stronę. Rozluźniamy kark. I tak powoli tym ruchem podjeżdżamy sobie do góry, do góry, aż znajdziemy się w pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech i do tyłu głowa odchylona.
Powoli. Wszystkie ruchy wykonujemy bardzo powoli. Szczególnie poruszanie głową, bo to jest ważne, żeby nie uszkodzić sobie jakiejś żyłki. I powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. Przyciskamy dłonie do siebie, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Obserwujemy kąt pokoju. Wdech, wydech. Siedzimy oczywiście prosto, nie obciążamy kręgosłupa. Wdech, wydech. Powoli przemieszczamy głowę w drugą stronę, do tyłu, broda wysoko, obserwacja kąta pokoju. Wdech, wydech i powtarzamy. Bok, tył, broda, niebo. Półokrągłym ruchem na drugą stronę. Bok, tył, broda i niebo. I rozluźniamy w jedną i w drugą stronę. A teraz powoli do przodu, ramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo łagodne ruchy dzisiaj. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Pochylamy się nad jednym kolanem. Powoli. Wyprost nad drugim kolanem. Wyprost. A teraz ręka na macie przy biodrach, przy biodrze, a druga nad nami i pochylamy się w tym kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wdech, wydech. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Druga ręka i druga ręka nad nami i w kierunku tej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie. Wracamy do pozycji wyprostowanej.
Wdech głęboki, wydech ustami. Jeszcze raz wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymanie. Powoli przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech, druga ręka. I to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymanie. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. Rozluźniamy się trochę. Jeszcze jeden wdech i wydech. I ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Oddech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i wyprost. I rozluźniamy się do przodu i do tyłu. A teraz połóżmy się. Dzisiaj ćwiczenia w pozycji siedzącej też skrócone. Położymy się dzisiaj. Wdech, wydech. Rozciągamy, rozluźniamy najpierw nogi. Noga jedna, kolano do siebie i druga. A teraz pierwsza i podnieśmy lekko nogę, która jest wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy na macie albo na materacu i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Obydwie stopy na pięcie, a potem na palcach. I palc, pięta i palce. Uderzamy pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce. A teraz idziemy w kierunku na piętach do pozycji wyprostowanej nóg.
Powoli dociskamy tak i jesteśmy. Wdech i wydech. Jedna stopa wyprostowana, a druga zgięta. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Teraz troszeczkę szybciej, 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na boki. Kręcimy młynka stopami i do środka. Wdech, wydech. A teraz to samo, tylko ruch z biodra, tak żeby powoli uruchomić całe ciało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze szybciej, 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I rozluźniamy na boki i do środka. Unosimy lekko nogi w górę i kręcimy też młynka. Raz, dwa, na boki. Trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Stopy wracają na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poruszamy troszeczkę. Poruszamy również palcami nóg. Chodzi o to, żeby uruchomić obieg krwi. Wdech, wydech, wdech, wydech. Tak. A teraz mamy lekko rozstawione stopy i na boki. Raz na jeden bok kolana, raz na drugi bok kolana. Podnosimy ręce w górę, a możemy nad głową, łokieć do łokcia. Wtedy będzie większa wentylacja płuc, bo płuca będą się głębiej dotleniały. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Kładziemy sobie nogi, niech sobie troszeczkę odpoczną. Dzisiaj wyjątkowo szybko się męczymy, wiadomo. Ręce w górę i nożyce. Powoli dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. <clears throat> Dłonie zostają w górze i kręcimy kółeczka. Młynek. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Wdech, wydech. Jeszcze raz nożyce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moment odpoczynku. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze jeden oddech. I wydech. I góra. Raz, nożyce. Dwa, trzy, cztery, pięć i ósemki. Raz, obszerne takie. Dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, i wydech. A teraz obydwie dłonie podkładamy sobie pod odcinek lędźwiowy naszego kręgosłupa. Tak. Kładziemy się na dłoniach i staramy się wcisnąć je do podłoża biodrami. Raz, dwa, dociskamy dłonie. Trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech i wydech. Uwalniamy dłonie spod siebie, rozluźniamy paluszki, rozluźniamy nadgarstki. Raz. I znowu druga ręka. Dwa. Wdech, wydech. A teraz dociskamy prawe biodro. Raz. Do podłoża. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, wytrzymanie, rozluźnienie. Drugie biodro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech i wydech. Prawy bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech, wydech. Lewy bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wytrzymanie, rozluźnienie. Wdech, wydech. Przytulamy kolana do siebie i masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy okręgi w jedną stronę. Raz, dwa, trzy okręgi w drugą stronę. Jeszcze raz się kładziemy i wracamy do ćwiczenia z wciskaniem biodra. Prawe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie. Wdech, wydech. Lewe biodro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Rozluźnienie. Wdech, wydech. Bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Rozluźnienie. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Rozluźnienie. I masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy razy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy w drugą stronę. Rozluźniamy palce stóp i stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kładziemy je, kładziemy na macie. Ostatni raz to ćwiczenie na biodro. Wciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie, drugie biodro. Raz, dwa, trzy. Wciskamy mocno. Cztery, pięć. Rozluźnienie. Wdech, wydech. Wbrew pozorom to jest takie <laughs> troszeczkę mocne ćwiczenie, ale nie wymagające specjalnie ruchu, którego dzisiaj powinniśmy raczej unikać. Bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale mięśnie pracują. Wdech, wydech. Druga strona. Bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, rozluźnienie. Masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Kładziemy się. Wdech, wydech. I teraz ręce. Raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze szybciej, 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Odpoczynek.
Wdech nosem, wydech ustami. I ostatni raz, 10 razy szybciuteńko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wdech nosem, wydech ustami. Zaciskamy dłonie w pięści i boksujemy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie na biodrach albo na udach. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Pięści i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie na udach. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Ostatni. Pięści i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie na udach. Wdech nosem głęboki i wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech i wydech. A dzisiaj jeszcze wykonamy sobie takie łagodne ćwiczenie. Głowa w górę, oparta na koszyczku zrobionym z naszych dłoni. Jedna stopa na macie i druga. I na boczki sobie okrągłe plecy bujamy. Powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Unosimy nogi i staramy się jak najbliżej do kolan. Czoło, ale nie ciągniemy głowy rękami. Kolan, łokcie rozstawione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy na macie i boki. Kołyska. Raz. Powolna. Dwa, trzy, cztery, pięć. Kolana w górę i dociągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy na macie. Moment odpoczywamy. Wdech, wydech i ostatnia kołyska. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolana w górę. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz obydwie nogi w górze i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi w górze mamy, stopy zgięte, wyprostowane, zgięte, wyprostowane. Kilka takich obrotów, mało intensywnych. Dzisiaj ćwiczymy bardzo łagodnie. 3, 4, 5, stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Raz, dwa, trzy razy w jedną i raz, dwa, trzy razy w drugą. A teraz zahaczamy sobie stopę o kolano drugiej nogi i bujamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga noga zahaczona o drugie kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie. I wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanko. Ostatnia seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie. I ostatni raz ta noga rozciągnięta troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, kładziemy sobie stopy na macie, rozciągamy się na całą długość. Och, napinamy całe ciało, rozluźniamy. Jeszcze raz. I rozluźniamy. Wdech, wydech. Ostatni raz. Rozciągamy, napinamy ciało i łagodnie ręce wzdłuż ciała.
Rozluźniamy się, barki leżą koniecznie na barkach, barki leżą na macie, oj, też już jest dzisiaj upał, to tak nie bardzo. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy się, myślimy o przyjemnych rzeczach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poruszamy powoli palcami rąk, palcami nóg. Jedna stopa na macie. Skręcamy teraz biodra w bok. Podpieramy się jedną ręką. No i dzisiaj wyjątkowo bardzo powoli, bardzo powoli przemieszczamy się w górę. Tak. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dłonie mamy na kolanach. Ręce w bok. Z wydechem w górę. Ostatnie rozciągnięcie. I z wydechem dłonie w dół na serce. I miłego dnia, kochani moi. Pijemy dzisiaj dużo, to jest bardzo ważne. Nie wykonujemy gwałtownych ruchów. Do widzenia. Do następnych ćwiczeń.